Dzień dobry Państwu. Jerzy Telesiński, kłaniam się i mam nadzieję, że słyszymy się już po raz kolejny, dlatego że to cały cykl, jak dla mnie, mam nadzieję, że i dla Państwa również, cykl arcyciekawych rozmów o świecie, który trochę niepostrzeżenie, trochę krok po kroku, ale jednak dość dynamicznie wkroczył w nasze życie. W życie absolutnie każdego z nas, zwłaszcza jeżeli słuchacze i słuchaczki Tok F M uczestniczą w tej naszej rozmowie, no to musi się to dziać w obszarze świata cyfrowego, skoro rozmawiamy w tej naszej cyfrowej, internetowej przestrzeni przy okazji Digital Festival. To takie bardzo ciekawe wydarzenie, które można byłoby potraktować wyłącznie merytorycznie i wtedy można by było sobie pomyśleć, dobra, rozmawiamy o nowych technologiach, nowych urządzeniach, nowych smartfonach, o dostępie do internetu, ale nie, nie. Na całe szczęście jest to dużo więcej niż tylko taka baza, która pewnie wszystkim przychodzi najpierw do głowy. W związku z tym rozmawiamy również na temat wykluczenia cyfrowego, odpowiedzialności wielkich firm, które w obszarach cyfrowych i wirtualnych się poruszają i trochę nam ten świat kreują coraz bardziej odpowiedzialnie, coraz bardziej ciekawie, coraz lepiej go poznajemy. Jesteśmy już raczej za erą pionierów, którzy trochę się dziwią, trochę są zaskoczeni, trochę ten świat ich kształtuje bardziej niż oni mogliby ten świat kształtować. Chyba jesteśmy już teraz w takim momencie, kiedy te wszystkie narzędzia mamy już dobrze opanowane. Długa droga przed nami, bo prawdopodobnie tak jak jedno z haseł Digital Festival zakłada, to nie rewolucja, to ewolucja, więc ta ewolucja zakładamy, że trwa. Co będzie dalej? Co będzie za chwilę? Bo jak było dziesięć lat temu, jak było rok temu, jak było dwa lata temu, jak jest teraz, to z grubsza wiemy, a jeśli nie wiemy, dowiadujemy się właśnie z tych naszych rozmów. Panie i panowie, z ekspertami też, ale bardzo się cieszę, że również z ekspertkami, bo wydaje mi się, że ten świat bez kobiet byłby jak czegoś ćwierć albo pół. I dlatego z ogromną przyjemnością witam kolejnego naszego wspaniałego rozmówcę, kolejną naszą wspaniałą rozmówczynię, należałoby powiedzieć, panią prezes Joannę Pieńkowską-Olczak. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam, bardzo dziękuję za zaproszenie do tej rozmowy.
Pani prezes reprezentuje wspaniałą, znaną nam pewnie wszystkim, którzy w obszarze wirtualnym się poruszamy, firmę PayU. I ja sobie pozwolę zacytować coś, co znalazłem na waszej stronie i coś, co robi ogromne wrażenie, czyli pięćdziesiąt najszybciej rozwijających się rynków, sześć milionów transakcji dziennie, trzydzieści pięć miliardów dolarów płatności rocznie, sto pięćdziesiąt milionów dolarów pożyczek i rat online, miliard dolarów inwestycji w fintech. Jesteśmy globalnym usługodawcą z lokalnymi korzeniami. Witam wobec tego reprezentantkę lokalnego, czy raczej globalnego usługodawcę z lokalnymi korzeniami. Bardzo mi miło.
Mnie również.
I co wynika z tych danych, które może każdy przeczytać wchodząc na Państwa stronę? No to przede wszystkim, że pieniądze, rozliczenia i płatności po świecie krążą sobie szybko, nic nie robią sobie z granic narodowych. No i my w związku z tym, chcąc nie chcąc, też stajemy się tacy bardziej globalni. Pewnie bardziej chcąc niż nie chcąc, prawda?
Tak, ja myślę, że cyfryzacja gospodarki i społeczeństwa jest już takim znakiem naszych czasów i COVID też na pewno przyspieszył pewne transformacje do tego świata cyfrowego. W tej chwili siedząc przed urządzeniem, z którego korzystamy, tak czy jest to komputer, czy jest to smartfon, czy jest to tablet, możemy dokonywać zakupów w dowolnym miejscu na świecie i tym, czym posługujemy się na co dzień w naszym życiu, możemy również za te towary czy usługi zapłacić, więc rzeczywiście pieniądz krąży bez jakichkolwiek granic, bez jakichkolwiek barier. I tak samo, czy nasze sklepy tu rodzime z naszego rynku mogą swoje usługi oferować już również konsumentom w innych krajach, tak samo my mamy tutaj drogę otwartą, możemy towary porównywać i możemy wyszukiwać tych opcji, które nam najbardziej pasują, tak jak mówię, właściwie bez problemu płacąc za nie, nie wychodząc z domu.
I o ile wspominaliśmy już o globalnej wiosce i to hasło znamy już od ładnych paru dekad, to muszę powiedzieć, że właściwie ono tak naprawdę wypełnia to swoje założenie dopiero teraz, kiedy tak naprawdę siedząc w Belgradzie, siedząc w Szczecinie czy w Londynie, możemy kupować właściwie wszędzie na świecie, płacąc naszą walutą i robiąc to praktycznie natychmiast. Nie tak jak kiedyś, że płaciło się jakieś przelewy, jakieś te pieniądze musiały gdzieś zostać zaksięgowane. To w zasadzie dzieje się trochę tak, jakbyśmy podchodzili do takiej lady, wyjmowali pieniądze, a te pieniądze jakby natychmiast trafiały do osoby, od której jakieś dobra pozyskujemy w zamian za nasze pieniądze.
Tak, to względnie wygląda w taki sposób, że faktycznie po dokonaniu zakupu, umówmy się, że płatność jest najmniej ważną częścią w całym procesie, bo całą radością jest wybór towaru, jest to, że będziemy się z niego cieszyć. Dlatego ta płatność raz powinna być bardzo prosta, bardzo intuicyjna, nie powinna w tym zakupie przeszkadzać, a dwa, faktycznie ona powinna zadziałać bardzo szybko, czyli chcemy od razu już wiedzieć, że kupiliśmy swój towar, chcemy wiedzieć, że on dojdzie i właśnie w tym, aby pomóc w takim online'owym, bardzo szybkim opłaceniu naszego zamówienia jesteśmy my, czyli takie firmy, które od razu poświadczają czy potwierdzają sklepowi, niezależnie czy jest to sklep w Polsce, czy w jakimkolwiek innym miejscu w Europie, czy na świecie, że rzeczywiście transakcja została opłacona i wówczas już całe rozliczenia są, powiedzmy, niewidoczne dla klienta, przechodzą już poza tym naszą podstawową potrzebą zakupu naszego towaru i potwierdzenia, że on za chwilę będzie do nas wysłany.
I to się wydaje takie oczywiste, trochę jak oddychanie, trochę jak dostęp do świeżego powietrza czy wody, ale często nie zastanawiamy się, jak to jest istotny element naszego życia z punktu widzenia jakiegoś takiego na przykład dobrego samopoczucia, tej pewności, że właściwie cały ten świat, wszystkie jego dobra stoją przed nami otworem. I myślę, że właśnie to, o czym na wstępie naszej rozmowy powiedziałem, czyli ta ambicja przedstawicieli biorących udział w Digital Festival, pewnej odpowiedzialności, pewnego szerszego spojrzenia na kwestię cyfryzacji, dotyczy również państwa usług, no bo można je potraktować tylko komercyjnie, jako pewne dobra takie namacalne, ale jeżeli wziąć pod uwagę taką tezę, że tego typu usprawnienia i cyfryzacja usług finansowych wpływają też na dobrobyt społeczeństw i ludzi, to wtedy wchodzi tutaj rodzaj trochę większego namysłu, takiej trochę większej odpowiedzialności.
Tak, ja myślę, że dobrobyt to jest nie tylko powiedzmy bogactwo czy gromadzenie jakichś dóbr, ale to też są jakieś nasze emocje czy takie odczucia związane w ogóle z tym, co robimy, kim jesteśmy, tak? Czyli te wszystkie rozszerzanie możliwości dostępu do e-usług, do e-edukacji, do e-zdrowia, to są też takie elementy z jednej strony gdzieś zagospodarowują nasze takie potrzeby oczywiste, ludzkie, z drugiej strony też gdzieś tam emocjonalnie te korzyści, które czujemy, że tu, gdzie jesteśmy, w miejscu, gdzie jesteśmy, znajdziemy bardzo dużo odpowiedzi czy potrzebnych nam narzędzi do jakiegoś działania czy życia. Także pod tym względem na pewno oczywiście, jeśli mówimy tutaj też o finansach, no to bez dwóch zdań możliwość tego, że możemy zdeponować pieniądze, tak w każdej chwili je przelać, możemy dokonać inwestycji. Jest to też z jednej strony ta materialna część, a z drugiej strony ta taka potrzeba gdzieś emocjonalna, tak, którą możemy to oszczędzanie gdzieś czujemy, że nawet będąc tu i teraz, niekoniecznie wychodząc z domu, tak, ta cyfryzacja pozwala nam wyszukać najlepsze dla nas opcje i rzeczywiście gdzieś zainwestować te pieniądze w sposób, który będzie nam najbardziej odpowiadał. I to jest ta strona pewnie bardziej konsumencka, jeżeli zaś mówimy o przedsiębiorstwach, głównie może tych małych przedsiębiorstwach, to ta cyfryzacja z kolei przyspiesza tempo wzrostu gospodarczego. Z drugiej strony też pozwala na takie włączanie społeczne, tak? Czyli firmy, które być może jakiś czas temu były wykluczone na przykład z możliwości otrzymania kredytu takiego konwencjonalnego w standardowej ścieżce. W tej chwili tych dróg mają dużo więcej. To pozwala im się rozwijać. Firmy, które nigdy nie sprzedawały w internecie, również zaczynają dzięki temu, że jest mnóstwo możliwości rozpoczęcia działalności w internecie. Tak? Jeżeli nie jesteśmy gotowi do tego, żeby prowadzić sklep od A do Z samemu, możemy skorzystać z rozwiązań, które w internecie już dziś są, czy to platformy sklepowe, czy platformy zakupowe. Natomiast ktoś, kto już w tym internecie sprzedaje, również dzięki tym rozwiązaniom może, tak jak sobie powiedzieliśmy na początku, rozszerzać rynki czy zainteresować swoimi produktami również konsumentów w innych krajach.
I tu na pewno kłania się nam dobrodziejstwo, jakim staje się rozwinięty cyfrowy świat. Przykład ostatnich dwóch lat, czyli przykład pandemii, zapewne i państwu uświadomił, jak bardzo Polacy, jak bardzo ludzie w ogóle na świecie szybko przyzwyczajają się do wygód związanych na przykład właśnie z prowadzeniem swojego biznesu w tej przestrzeni e-commerce, ale również korzystaniu z na przykład zakupów internetowych, bo przecież niejednokrotnie właśnie na przestrzeni ostatniego czasu przekonaliśmy się, jak wygodne są zakupy w internecie i z całą pewnością to Państwo na pewno dostrzegają. Jak wiele osób, które być może podchodziło do takich rozwiązań z rezerwą, Przekonało się, że to są rozwiązania bardzo wygodne, a przy okazji pewnie bezpieczne, o czym będziemy rozmawiać.
Tak, to przede wszystkim już w tej chwili te ostatnie dwa lata pokazują, że bardzo dużo osób, które dotychczas rzeczywiście nie korzystało z zakupów internetowych, zaczęło je robić. Już w tej chwili mówi się, że jest to ponad dwadzieścia dwa miliony internautów, którzy kupują w internecie. To jest naprawdę bardzo dużo osób, które tą transformację rzeczywiście przeszło. Tak jak pan redaktor zauważył, były grupy osób i pewnie są do dzisiaj, które gdzieś trudniej w tą transformację wchodzą, natomiast również rynek w czasie, kiedy pandemia się rozpoczęła, również edukował tych ludzi, tak? Starał się przekonać i pokazać, w jaki sposób można te swoje pierwsze kroki w internecie postawić. I tu mówię tak o osobach płacących, jak i o sklepach. My przede wszystkim w tamtym roku, w marcu, kwietniu zauważyliśmy niesamowity wzrost zainteresowania małych i średnich firm wejściem do internetu i rozpoczęciem tej działalności. I to także potwierdzają badania, że to zainteresowanie rok do roku wzrosło o pięćdziesiąt procent.
No to ogromna różnica i miejmy nadzieję również, że za tym będą szły te rozwiązania, które Państwo dla nas, dla konsumentów przygotowują. Jakie zmiany obserwują Państwo w tym przyjmowaniu, zarządzaniu płatnościami cyfrowymi teraz? Jak to się zmieniało przez lata, no bo firma z Państwa doświadczeniem na pewno jest w stanie to określić. I czy już wiemy, co przed nami, gdzieś tam może za rogiem, niedługo, do czego będziemy się przyzwyczajać?
Jeżeli mówimy o tym, jak płacimy, jakie zmiany w ostatnich może latach bardziej niż miesiącach, na pewno wszystko idzie w kierunku upraszczania tych procesów płatniczych, tak? Ponieważ, tak jak mówiłam, proces płatniczy nie jest istotą samą w sobie, musi być mikroelementem procesu zakupowego, więc my widzimy przede wszystkim przejście w kierunku płatności one-clickowych, w kierunku jak najprostszych płatności, żeby ten proces zakupowy nie był zaburzony. Musimy też pamiętać, że w trakcie tych ostatnich lat przeszliśmy bardzo dużą transformację do urządzeń mobilnych, z których w tej chwili już kupuje ponad pięćdziesiąt procent internautów i to oznacza, że narzędzia płatnicze również muszą być dostosowane do urządzenia mobilnego. To, co powiedzmy jest prostsze do użycia na komputerze czy na laptopie, nie do końca jest już tak proste do obsłużenia na telefonie komórkowym. W związku z powyższym stąd jest wzrost płatności one-clickowych, kartowych, stąd jest wzrost również płatności blikowych. To jest jedna strona. Druga, widzimy również spore zainteresowanie płatności portfelami takimi jak Google Pay czy Apple Pay, co z kolei przenosi doświadczenia z offline'u do online'u, tak? Bo to są z tą naszą komórką, z którą jesteśmy złączeni i z którą chodzimy wszędzie. Możemy w tej chwili używać tych samych form płatności, czy jesteśmy w sklepie na osiedlu, czy też zasiadamy gdzieś przed komputerem, czy z naszym smartfonem w dłoni, aby dokonać zamówień internetowych. I to jest ta taka transformacja w kierunku tej prostoty. Natomiast ostatnie dwa lata to jest też spory wzrost w kategorii płatności ratalnych lub płatności odroczonych, czyli widzimy że głównie w kategorii dóbr luksusowych, czy w kategorii dóbr elektronicznych, e-zdrowie, e-edukacja, czyli też jakby te dziedziny, które w ogóle urosły bardzo mocno w okresie pandemii, co też było oczywiste, tak? Nie mogliśmy z wielu form takiego naszego codziennego życia korzystać, będąc gdzieś na miejscu, tylko musieliśmy przenieść te wszystkie aktywności do sieci. Tam właśnie bardzo często są wykorzystywane również płatności kredytowe.
Do tego dochodzą jeszcze te przyzwyczajenia, które odzwyczajają nas od płacenia kartą kartą, czyli na przykład internet rzeczy już coraz częściej również w tym świecie rozliczeń cyfrowych wchodzi w grę, czyli różne opaski, smartwatche, które też pewnie, chyba pewnie młodsi chętniej z nich korzystają, starszych trzeba do tego przekonywać. Naszym gościem dzisiaj jest pani prezes Joanna Pieńkowska-Olczak, PayU. Rozmawiamy sobie o tym świecie cyfrowym, cyfrowych rozliczeń, cyfrowych płatności, cyfrowych zakupów, które coraz chętniej robimy, coraz częściej robimy, ale jednak część z nas ma jeszcze pewien opór i myślę, że ambicją Digital Festiwalu jest również tłumaczenie, dlaczego są to płatności czy rozwiązania bezpieczne, bo o tym troszkę zaczęliśmy mówić, ale myślę, że warto się temu przyjrzeć, że państwo również dbają o to, żeby te pieniądze były bezpieczne.
To jest w ogóle priorytet dla każdej firmy, która jest firmą, która dotyka jakichkolwiek finansów. Dla nas to jest absolutnie numer jeden, żeby zapewnić bezpieczeństwo tak oczywiście kupujących, jak i sklepów, które korzystają z naszych usług. My stosujemy wiele mechanizmów, które pozwalają nam to bezpieczeństwo zapewniać. Przede wszystkim korzystamy oczywiście z zaawansowanych mechanizmów antyfraudowych, które działają w czasie rzeczywistym, wtedy kiedy dokonujemy transakcji. Oprócz tego oczywiście aktywnie monitorujemy, wykrywamy i blokujemy takie strony, które potencjalnie mogą podszywać się pod PayU, tak, czyli strony phishingowe. Myślę, że jest to takie przestępstwo, czy próba przestępstwa, która jest chyba nam najbardziej znana, próby czy podstawiania strony, czy wysyłania jakichś linków, które przekonują klientów, że należy w nie kliknąć. Także to bezwzględnie są dla nas priorytetowe zadania. A z takich bardziej miękkich działań to uczestniczymy w różnego typu akcjach, tak promujących bezpieczeństwo w sieci. Oczywiście publikujemy odpowiednie informacje u siebie na stronach czy w mediach społecznościowych i no wydaje się, że jakby i ta edukacja, i to, co robimy przy realnych płatnościach, czyli nasze praktyczne działania, one rzeczywiście znacząco, moim zdaniem, przez te ostatnie lata zmieniły nastawienie konsumentów do zakupów i płatności przede wszystkim w internecie, bo już z najnowszych badań rynkowych w tej chwili wynika, że właściwie ponad osiemdziesiąt procent internautów nie obawia się o bezpieczeństwo płatności. To wydaje się, że to jest naprawdę świetny wynik. Nadal oczywiście pozostaje część osób, która jakieś obawy ma, natomiast wydaje mi się, że gdzieś przez tą naszą praktykę plus działania edukacyjne ta liczba osób, która obawia się o to bezpieczeństwo, powinna się zmniejszać.
Myślę, że przy okazji Digital Festiwalu i kontaktu z takimi firmami jak państwa firma, wiele osób zdaje sobie pewnie dopiero teraz sprawę, jaki wielki postęp zrobiliśmy od czasów, kiedy wyjmowaliśmy po prostu fizyczne pieniądze, banknoty, monety z kieszeni, z portfela Do czasów, kiedy przyzwyczajaliśmy się do tego, że do płacenia te pieniądze de facto fizyczne nie są nam potrzebne, aż do, do tego momentu, w którym nawet właściwie niczego tak naprawdę nie dotykamy, obracamy się już tylko w sferze zero-jedynkowej. Ale chyba też jeśli chodzi o same zakupy, zrobiliśmy wielki postęp od czasów, kiedy ludzie bali się w ogóle kupować cenne rzeczy w internecie, bo na przykład, no, to już będzie taka archeologia cyfrowa, zamiast telefonu komórkowego przychodziła cegła. To były takie czasy, kiedy również raczkowały te oszustwa. Tutaj państwo też zabezpieczają na przykład takie e-zakupy na trasie między kupującym a sprzedawcą. Gdyby coś poszło nie tak, to też państwo zabezpieczają konsumenta, kupującego.
Takie mechanizmy głównie działają przy płatnościach kartowych. Cała struktura reklamacji kartowych jest bardzo dobrze uregulowana i tu rzeczywiście słynny chargeback, który działa w sytuacjach i jakichś nadużyć tego, jak pan mówi, czy dostaniemy cegłę, czy nie dostaniemy w ogóle nic. Zawsze z takiej drogi rozwiązania tej reklamacji czy sytuacji możemy skorzystać. Wiele firm oczywiście również gdzieś ubezpiecza swoje przesyłki, a jeżeli chodzi o duże platformy, bo to głównie z przysłowiową cegłą pewnie jest większy kłopot w sytuacjach, kiedy kompletnie nie znamy osoby czy w ogóle miejsca, z którego kupujemy, no to większe firmy czy większe platformy wprowadzają właśnie, tak jak pan wspomniał, programy ochrony kupujących, które faktycznie chronią w sytuacji, kiedy coś się zdarzy i tego naszego towaru nie dostaniemy.
No ten postęp też mamy wielki, ale to tak naprawdę wszystko wynika z doświadczenia, które zdobywamy my jako konsumenci tych cyfrowych dóbr i państwo jako ci, którzy tych dóbr nam dostarczają. Myślę sobie, pani prezes, że możemy też pokusić się o może jakieś takie trochę chociaż wróżenie z cyfrowej kuli kryształowej. Czy myśli pani, że gdzieś przed nami jest taki moment, w którym gotówka w ogóle przestanie istnieć, a może waluty narodowe przestaną istnieć, będziemy używać jakiejś, nie wiem, jednej, może jakiejś cyfrowej waluty albo jakiejś takiej wspólnej, może świat się umówi co do jednej. Czy to w ogóle ma sens, czy to ma przyszłość, czy jednak będziemy przyzwyczajeni do tego, żeby mieć ładne banknoty, ładne monety z orzełkiem? Jak pani myśli?
Ja myślę, że są już kraje, które pokazują, że można naprawdę znacząco ograniczyć obrót gotówki. Takimi doskonałymi przykładami jest Szwecja, czy Dania, czy też Szwajcaria, gdzie rzeczywiście ten obrót gotówki jest naprawdę mały. Jak to u nas będzie wyglądało? Myślę, że ta droga jeszcze jest kawałek przed nami, ponieważ nadal tu nie mówimy tylko o obrocie de facto w internecie, tu mówimy o gotówce w świecie rzeczywistym. Myśmy też tą drogę przez ostatnie piętnaście lat wykonali praktycznie od stuprocentowego obrotu gotówkowego do tego, co mamy dzisiaj, czyli nadal jest to szacunkowo powyżej pięćdziesięciu procent, więc ta droga jeszcze jest daleko, daleko przed nami. Mówię tutaj o całym obrocie gotówki, oczywiście nie w internecie.
Natomiast myślę, że widzimy już jakby te transformacje, które się dzieją przede wszystkim, tak jak mówiłam, mamy urządzenia mobilne, z którymi jesteśmy właściwie na co dzień i już z nich korzystamy, płacąc oczywiście pod spodem tych płatności zawsze znajduje się ten rachunek bankowy lub karta płatnicza, ale jednak jest to mimo wszystko już niematerialny nośnik pieniądza i nie potrzebujemy do tego żadnego plastiku, żadnej karty, która pozwoli nam poruszać się po sklepach, czy w tej rzeczywistości naszej codziennej, czy to internetowej, czy też offline'owej. Z drugiej strony jeszcze parę lat temu pewnie nie wyobrażaliśmy sobie pójścia do bankomatu bez karty, a w tej chwili myślę, że spora część z nas korzysta z Blika i znowu wystarczy nam ten nasz telefon, żeby tą gotówkę, jeśli już jej potrzebujemy, to faktycznie pobrać bez użycia plastiku, tak? Plus obserwujemy coraz więcej możliwości płacenia w aplikacji. Na wielu stacjach benzynowych już nie musimy wychodzić płacić w środku, możemy zapłacić w aplikacji, tak za parkingi. Nie musimy pójść do parkomatu, możemy zapłacić również korzystając z urządzenia mobilnego, więc myślę, że to jest taka droga skupienia tych naszych płatności raz w urządzeniach mobilnych, ale z drugiej strony oczywiście w innych urządzeniach, takich jak, no, jest mnóstwo testów, tak jak rozmawialiśmy o internecie rzeczy, tak jest wiele jakichś testów, gdzie z samochodu będziemy mogli zrobić wiele rzeczy, czy też te już słynne bardzo mocno lodówki Samsunga, gdzie możemy dokonać zamówień oczywiście łącznie z zakupami. Więc stanowczo myślę, że razem z tym postępem technologii, no tutaj oprócz tej cyfryzacji bardzo ważne są te rosnące kompetencje cyfrowe konsumentów, bo to de facto będzie napędzało ograniczanie gotówki tak w obiegu online'owym, jak i, co pewnie jest łatwiejsze, offline'owym, czyli w tych naszych codziennych zakupach nieinternetowych.
Nieinternetowych. Mam wrażenie, że Polska, która bardzo zmienia się przez ostatnie trzydzieści lat, równolegle bardzo ewaluuje razem z tym cyfrowym światem i z takich obserwacji i rozmów przy okazji Digital Festiwalu wynika, że chyba Polacy w ogóle są dosyć chętni na takie zmiany, te propozycje, chętnie je wypróbowują, sprawdzają. Nieźle wypadamy na tle świata, jeśli chodzi o bycie w awangardzie tych, którzy no, przekonują się, że warto.
Tak, bezwzględnie Polska i Polacy są bardzo chłonni i chętni do testowania wszelkiego typu nowinek technologicznych, łącznie z nowinkami ze świata finansów i myślę, że to pokazuje, w jak szybkim tempie zmigrowaliśmy do płatności zbliżeniowych i rzeczywiście ja pamiętam moment, kiedy płatności de facto wchodziły i nikt sobie chyba nie wyobrażał, że na przestrzeni tych kilku lat de facto plastik nie będzie nam do niczego potrzebny, więc faktycznie bardzo szybko absorbujemy te nowinki. Myślę, że również sam fakt taki, że nasze życie przechodzi bardzo mocno do internetu i motywuje firmy do tego, żeby coraz więcej tych produktów, usług, żeby to nasze życie można było zmigrować do internetu. Mówię w kontekście sytuacji, gdzie w normalnych warunkach musieliśmy gdzieś pójść, tak, stać w kolejce, czekać. Naprawdę wiele tych aktywności możemy wykonać zdalnie. Nadal oczywiście będą takie sfery życia, gdzie będziemy musieli i będziemy chcieli robić to w świecie rzeczywistym, co jest też taką potrzebą ogólnoludzką. Po prostu chcemy wyjść, chcemy się spotkać, Bezwzględnie, bo też takie były często pytania, czy wierzymy, że świat po pandemii nie wróci gdzieś do galerii handlowych, że to wszystko zostanie w internecie. W zakresie zwiększonego tego ruchu internetowego, tak, i tego, że wiemy, że już wiele rzeczy możemy załatwić, na pewno te wzrosty będą i one są faktycznie spektakularne, ale jednak ta potrzeba społeczna, spotkania się, wyjścia, no ona będzie też jakby budowała i na szczęście również ten świat rzeczywisty.
I bardzo się cieszę z tej puenty i bardzo się cieszę, że pani powiedziała, że na szczęście, bo ja podzielam tę nadzieję, chociaż w sumie to chyba dobrze, że ten nasz świat będzie coraz bardziej hybrydowy, coraz bardziej analogowo-cyfrowy, że ta równowaga między tymi światami będzie coraz bardziej zauważalna. Dziękuję za bardzo ciekawą rozmowę. Prezes Joanna Pieńkowska-Olczak, PayU. Rozmawialiśmy przy okazji Digital Festiwalu, na który Państwa zapraszam i zapraszam również do tego, żeby zapoznać się ze wszystkimi rozmowami w tym właśnie bardzo ciekawym cyklu. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję uprzejmie.